Dalszy ciąg chabrowej bluzeczki. Będzie to wzór takie warkoczyki z 6 oczek. Na przemian po 3 oczka. No wzór wiadomo, że tak szybko nie idzie jak plecy, bo to trzeba się skupić nad wzorem. Tu z boku zrobiłam oczka lewe, dlatego że jak będę robiła podcięcia, to nie będę musiała myśleć, co tu zrobić, żeby te warkoczyki po prostu wyszły, czy w połowie, czy może trochę mniej, ale żeby wyszły. Więc ja tu zrobiłam lewe oczka, więc bez problemu to będzie na podcięcie i warkoczyki będą w całości. Także jeszcze trochę mi tutaj brakuje do podcięć, ale teraz jest taki czas, że tego czasu jest troszeczkę mniej, bo wiadomo, są inne zajęcia, ale pomału, pomału i zrobię. Wtedy pokażę w całości. Warkoczyki będą się inaczej układać, bo one zostaną zmoczone, one się tak trochę wyprostują i będą wtedy takie, ale tak mniej więcej przybliżę Wam ten wzór. Tak to mniej więcej wygląda. Po zmoczeniu to one będą takie równomierne i będą tak inaczej wyglądać. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj kawa w Waszym towarzystwie. Bardzo apetyczna i smaczna. Widzieliście filmik, jaki dodałam Z mojej robótki. Filmik, który po prostu mówi o tym, co w tej chwili dziergam. A dziergam, jak wiadomo, dalszy ciąg mojej chabrowej bluzeczki. Plecy zrobione, to widzieliście. No kawałek już jest zrobiony przodu. Nie idzie mi tak szybko, jak szło poprzednio, a to tylko dlatego, że no teraz mamy taki specyficzny czas, że nie ma tak dużo wolnych chwil, jest inne zajęcie, więc robię tylko z doskoku. Ale to też przybywa z doskoku, przybywa i pomału będzie przybywać, będzie coraz więcej. Wybrałam taki wzorek, który nie wymaga takiego bardzo liczenia, takiego wgłębiania się w ten wzór, tylko tak robi się po prostu już odruchowo. Robię warkoczykami, tak jak spojrzałam na tą włóczkę i tak rozpamiętywałam, patrzyłam na te inne wzory i wydawało mi się, że to będzie tak najładniej, bo to takie jakby wyciskane wzory w tym niebieskim, takie jest fajne odbicie i właśnie robię tym wzorem. Wzór warkoczyków z 6 oczek. Bardzo prosty wzór, bardzo fajnie się robi. No jedynie z przekładaniem później tych oczek to jest troszeczkę, trzeba uważać, żeby oczka nie pospadały, ale ja mam taki specjalny drucik, na który te oczka przekładam, zakładam i wtedy dobrze mi się wtedy robi. Także tak to wygląda. Czy widzicie moją nową fryzurkę, w tym sensie kolor włosów, bo zrobiłam sobie właśnie tą farbą. Ja Wam już pokazuję. Ciemny, ciemny machoń, Schwarzkopf Palette. Ostatnio używam tej właśnie farby, z tym, że używałam średniego brązu lub brązu czekoladowego. Mahoniem zrobiłam po raz pierwszy. Bałam się, że mi te siwe odrosty wyjdą na czerwono, ale jak widzicie, ładnie złapały. Może ten odcień jest lekko taki jaśniejszy, ale może być. Wybierałam się właśnie podciąć włosy i dlatego zwlekałam właśnie z tym farbowaniem, bo mówię, najpierw pójdę, podetnę włosy i dopiero pofarbuję, ale tak zwlekałam, że po prostu no nie załapałam się. Pani mi zaproponowała na poniedziałek, ale poniedziałek to ja mam inne zajęcia, wiadomo jakie. To już są, chodzimy na groby, już po prostu porządkujemy, już nosimy kwiaty, jakieś stroiki i nie ma czasu, żeby iść wtedy do fryzjera. Także odpuściłam sobie i zrobię to po świętach na spokojnie, ale mówię, nie no, pofarbować już muszę, bo już były takie odrosty, że już po prostu wstyd. No faktycznie albo chodzić w siwych, nie farbować już wtedy, albo i nie dopuszczać do takich odrostów, albo farbować po prostu częściej, żeby tych odrostów nie było aż takich. Ale ja mam taką przykrą właśnie przygodę u fryzjerki, to może 3 lata temu było, że właśnie farbowałam włosy farbą taką właśnie fryzjerską, mocną, bo one są na pewno mocniejsze farby.
I właśnie siedziałam już z nałożoną farbą i do pani mówię, że bardzo mnie piecze skóra, ale to bardzo. Pani mówi, musi jeszcze pani wytrzymać 10-15 minut. No i ja wytrzymałam, ale to był błąd, bo na drugi dzień miałam w tym miejscu pęcherze, czyli był jakiś odczyn alergiczny. Nie wiem dlaczego, czy to w tym miejscu za dużo było tej farby położonej, czy po prostu ta farba spłynęła mi na skórę i taki odczyn alergiczny się zrobił. W każdym, no ewidentnie skóra była poparzona. No i żałuję, że nie poszłam właśnie do pani fryzjerki, nie pokazałam jej, bo ktoś może mieć też taką sytuację i to może się powtórzyć. No ale myślę sobie, a po co tam, ja nie lubię takiej sytuacji. Ale to jest błąd, bo nauczmy się wreszcie, ja mówię też o sobie, po prostu walczyć o swoje. Jeżeli jest nie tak, jak być powinno, no to no niestety to trzeba powiedzieć, to trzeba pokazać. I tak to wygląda. Nie poszłam, nie pokazałam. Teraz żałuję, bo trzeba było, no naprawdę trzeba było. Ale od tej pory już po prostu ja u fryzjera jakiegokolwiek, ja nie farbuję włosów, bo już wiem, że takie coś może mi się przytrafić, więc po prostu boję się tych farb. Jedynie jeszcze polegam na tej farbie, bo ta mi jeszcze mi nie sprawiła takiego po prostu problemu, więc tą farbę używam. Ale jeżeli zobaczę, że będzie jakiś problem, jakikolwiek problem, że będzie piekła skóra, no to po prostu zaprzestanę farbować i będę występować w naturalnych swoich, jakie mi natura już dała. Z tego, co wiem, z tego, co widzę, to po prostu wszystkich włosów siwych nie mam, bo tu nie mam odrostów, z tyłu nie mam odrostów, więc chyba jestem taka łaciata, chociaż to by ładnie może i wyglądało, gdzieniegdzie siwe, gdzieniegdzie ciemne, bo z natury mam ciemne swoje włosy. Takie jak je farbuję, mam włosy ciemne. Także no nie wiem, ale no to na pewno muszę wziąć pod uwagę. W ogóle nie lubię chodzić do fryzjera, wiecie, no nie lubię. Żałuję, że nie mam takich włosów gęstych, bo całe życie mam włosy cienkie. No kiedyś było ich więcej, to normalne. A teraz po lekach, no wiek też wszystko swoje robi po trochę, że te włosy są marniejsze takie. Ale żałuję, że nie mam takich włosów gęstych, gdzie bym mogła te włosy podpiąć, za jakiegoś koczka zawinąć i święty spokój byłby. Bo dla mnie iść do fryzjera to jest katorga. No nie lubię, po prostu chodzę, bo muszę i dlatego teraz tak zwlekałam, zwlekałam. No ale w końcu trzeba będzie pójść i podciąć te włosy, po prostu podciąć. Nic więcej, bo farbować już nie farbuję, nie będę już u fryzjera tego robić na pewno. Także tak to wygląda z tym wszystkim. Jeszcze kaweczka.
No i także tak to wygląda. Pogodę mamy bardzo ładną. Miejmy nadzieję, że taki będzie weekend. Nie słyszałam, żeby coś innego zapowiadali, że będzie gorzej. Pogoda dopisuje na czasie, a więc jest jeszcze gorąco bardzo, że w takich rzeczach, no nie, ja nie mówię o typowo zimowych, ale nawet w jesiennych jest za gorąco, po prostu trzeba się ubierać lżej, żeby się nie spocić, żeby po prostu no, się nie przeziębić, bo to też w dwie strony działa, że jak za mocno się ubierzemy, to też nie jest wcale dobre, nie jest wcale zdrowe. Tak trzeba to wszystko wypośrodkować. Także żegnam się z Wami. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, dbajcie o swoje zdrówko. Na razie. Do zobaczenia. Zakupy z koszyczka, z Biedronki. Marchewka była po złoty 99. Pomidory malinowe, dwie cytrynki, pietruszka, seler, jabłuszka też po złoty 90, jabłuszka polskie, filet pieczony z kurczaka, tu są polędwiczki z piersi kurczaka, mintaj bez skóry, banany były po 4 zł, dwa serki delikate. Za to wszystko zapłaciłam 63 zł 61 groszy. Także tak wyglądają moje dzisiejsze zakupy. Mintaj będzie na obiadek. Dzisiaj mam ochotę na rybkę. Składniki do obiadu przygotowane. Zrobiłam, będzie rybka smażona mintaj, filet bez skóry. Przygotowałam surówkę z kapusty kiszonej. Kapusta była sama, bez marchewki, więc starłam marchewkę, cebulę, jabłko, korzeń pietruszki, dodałam natkę pietruszki i dodałam ten olej kujawski z rozmarynem, oregano i bazylią. Ten właśnie, on dał tak, tam są w środku te zioła, on daje taki fajny smaczek. Już mi się kończy właśnie do sałatek, do surówek. Idealny. No i tu mam mąkę przygotowaną do obtoczenia rybek. Ziemniaki już mi się gotują i będzie taki szybki obiadek. Pomału smażę. Przecięłam na pół. Wygodniej właśnie było do patelni włożyć i obracać ją.
Także za chwilkę będzie gotowa. Usmażona, ziemniaczki się dogotowują, zaraz będzie obiadek. Obiad gotowy. Gorące, ciepłe danie. Także można zajadać.